Akcja! Jedziemy po klasyka.
Całą rodziną.
W roli, w roli głównej cygańska księżniczka z teściową, w roli balastu i ja.
Ja ci dam balastu.
No ja jestem pierwszy balast, ty dopiero drugi.
Nie, ja jestem najlepszy balast na całych Mazurach.
I kamerzysta, i kamerzysta trzeci. Lecimy po...
A papugi to nie liczysz?
A, jeszcze dwie papugi, o matko boska. <laughs> Lecimy po mobiletkę Motobecano, Moto, Motobecane S P dziewięćdziesiąt trzy.
S P dziewięćdziesiąt trzy. P dziewięćdziesiąt trzy.
Rocznik
sześćdziesiąt dziewięć prawdopodobnie.
no siedemdziesiąt dwa w porywach.
Nie, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt cztery rejestrowana pierwszy raz w Anglii.
Jest dokładnie to samo.
Nie jesteśmy w stanie określić roku produkcji, tylko rok pierwszej rejestracji w Anglii. Prawdopodobnie sprowadzona z Francji, ponieważ licznik ma w kilometrach na godzinę.
Jest to mo-, motorower francuski, więc raczej na pewno sprowadzona z Francji. Tylko kiedy?
W siedemdziesiątym drugim albo czwartym, nie pamiętam, gość mi pisał.
Jakoś tak. Tak więc widzimy się za chwilę z kolejnego odcinka. Lecimy w kierunku Lincoln, e, Peterborough,
No to ja jestem na Cambridgeshire.
w kierunku Ipswich. Czy jakoś to tak się wymawia?
Na Suffolk.
Ipswich. No dobra, nieważne. Pogodę mamy jaką mamy.
Angielską, klasyczną.
Czyli angielska pogoda motocyklowa. Piękny początek sezonu. Przed nami jest jakieś cztery, cztery godziny jazdy w jedną stronę, cztery stopni na polu i teściowa na haku.
Cztery stopnie.
Stop. Na A piętnaście obok Lincoln.
Na wysokości Lincoln.
Katedrę widać w oddali. I jakieś inne budynki. Spróbujemy trochę. Uwaga, jedziemy trzy godziny. Przed nami dwadzieścia cztery minuty jeszcze jazdy.
Ipswich.
Wjeżdżamy na jakiś ciekawy wiadukt.
Nad rzeką, most, po prostu most nad rzeką.
Nad rzeką most, ale widok dość fajny.
Ale wygląda fajnie, zapowiada się ciekawie.
Na miejscu, jeżeli sprzedawca zgodzi się, spróbujemy nagrać jakiś filmik, e, że tak powiem, z oględzin i odbioru motocykla. Tak, drzwi się otwarły, zaraz wszyscy powylatujemy. Tacia, zamknij się.
Nic nie widać, nie widać tej rzeki.
Nic nie widać, nic nie widać.
Nie lubię tych, tych litych barierek na angielskich mostach.
No cóż, dobra, stop. Widzimy się za chwilę.
Pół godziny. Ty, ale fajny ten most jest.
No dość!
Już ci powiedziałem, dość, synek.
Patrzę.
A ja mówię dość kamerowania.
Wyłącz, wyłącz, nie kamerowania już
No i jesteśmy na miejscu. Dogadałem się z panem, mogliśmy otworzyć, znaczy nagrać materiał. Mobiletka jest wyjęta już z kąta w szopce. Trochę części zamiennych. No będą kłopoty ze zbiornikiem paliwa, który jest dość mocno skorodowany. Tu jest lekko wgnieciony. Poza tym mobiletka to jest siedemdziesiąty czwarty rok jest rejestracja. sześćdziesiąty dziewiąty prawdopodobnie. No będziemy szukać tabliczki znamionowej albo czegokolwiek, żeby to zlokalizować. I co? Lecimy z mobiletką na przyczepkę. Pakujemy części i będziemy dalej materiał organizować. A więc kolejnych, kolejne trzy stówy, powrót do domu. Mobiletka, mobiletka jest zapakowana na przyczepkę. Więc mam nadzieję, że niczego, mam nadzieję, że niczego nie pogubimy.
Znowu karmić.
Zasuwamy. Okej. Happy?
Yes.
No to widzimy się gdzieś po drodze. Lecimy z powrotem. Zostało nam godzina dwadzieścia, siedemdziesiąt dwie mile. Na przyczepce dzielnie walczy z wiatrem mobiletka.
Już się raz wykopyrtnęła.
Tak, pas pękł, mobiletka na autostradzie zrobiła pęc, na szczęście nie za przyczepę, tylko wewnątrz przyczepy. No to mobiletka już czeka na wjazd do garażu. Dostała na Tesco, na bezdotyku. Eee, Czesiu, nie podlewaj motorka. Dostała na bezdotyku prysznic, bo okrutnie śmierdzi. Cały motocykl śmierdzi e, tym starym, bardzo starym paliwem z baku. Jaką miałem przygodę. Przyjechaliśmy, patrzę, kurczę, tutaj był taki znaczek na siedzeniu. Tutaj ten znaczek, dokładnie ten znaczek. Słuchajcie, <laughs> zdmuchnąłem go lancą Kerchera. Wracałem się ze trzy kilometry pod Tesco na bezdotyk, <laughs> żeby ten znaczek na myjni odnaleźć i udało się. Udało się go złapać. Za chwilę motorek pójdzie do garażu, na stół. Zbiornika się muszę pozbyć. W następnym materiale wam pokażę, co w zbiorniku jest, bo to jest yy, przerażające. Także trzymajcie się cieplutko. Do następnego. Hej.
To jeszcze parę szczegółów yy, dorzucę. Przeglądnąłem yy, tabliczkę znamionową. Jest to tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty dziewiąty rocznik. Na liczniku jest około dziewięć tysięcy kilometrów. Jest drugi licznik, na którym jest, on jest rozbity, tam jest osiem tysięcy kilometrów. Ciężko mi powiedzieć, jaki jest faktyczny przebieg. Z dobrych yy, wiadomości silnik się obraca, ma jakąś kompresję. Coś z niego powinno być. Yy, Ze złych wiadomości cylinder wygląda, jakby miał powłokę nikasilową lub coś w tym stylu. Nie jest to tuleja żeliwna, stalowa ogólnie, żelazna, czy jak to tam, stalowa, no. Nie jest, nie jest prawdopodobnie możliwy szlif. Sprawdzałem drugi cylinder, który ma zerwany gwint od kolanka. Ogólnie człowiek to kupił przed kowidem, to już starszy troszkę pan, kupił go przed kowidem, chciał go sobie zrobić, potem COVID, srowid, remont domu i zdecydował się sprzedać. Wystawił go za dość rozsądne pieniądze. Z tego, co zdążyłem się zorientować, no tysiąc osiemset funtów to jest cena za egzemplarz w ładnym stanie, nazwijmy to, jeżdżący. Ja się nie będę chwalił, ile zapłaciłem. Zapłaciłem, wiadomo, mniej. We Francji już jest poszukiwany zbiornik nowy, znaczy nowy, używany w dobrym stanie, żeby nie był w środku zardzewiały, bo w tym jest warstwa rdzy, no, okrutna. We Francji te motorowery, te mopedy, widzieliśmy ceny tysiąc czterysta euro, dwa tysiące euro, więc no jest to niegłupi, niegłupi klasyk już, zabytek. Ma to być pierwszy, pierwszy motorower dla mojego syna. Cztery lata ma jeszcze czasu na to, żeby na niego wsiąść legalnie.
Oj, i co dalej? No, mopedzik jest już na stole ustawiony, jak go tam widać na podnośniku. Pomalutku rozbieram. E, światło trochę jest takie kiepskie. Gęba mi się świeci. Pomalutku zdejmuję elementy. Tego zbiornika się muszę pozbyć, bo śmierdzi przeokrutnie. To stare paliwo z olejem stęchłe, skisłe, czy jak to nazwać, no smród jest straszny, więc zaraz to poleci zbiornik gdzieś do szopy na zewnątrz, żeby mi tu w garażu smrodu strasznego nie robił. I co? Będziemy, będziemy pomalutku elementy rozbierać, poszukiwać gdzieś, gdzieś części bliżej lub dalej. Mam koleżankę we Francji, która właśnie <laughs> zainteresowała się e, tym mopedkiem i poszukuje mi zbiornika w dobrym stanie, ewentualnie jakieś części. Prawdopodobnie przez y, tą koleżankę będę próbował ściągać z Francji lub tutaj na miejscu w Anglii. Jeżeli Was zainteresuje materiał, to zaproszę do, zapraszam do następnego filmu, który pewnie niebawem się pojawi. A na razie Wy odpoczywajcie, a ja biorę się za przegląd. No, po, powolne rozbieranie mobiletki. Trzymajcie się, cześć.